Czujniki parkowania to nieoceniona pomoc podczas manewrowania. Są jednak sytuacje, że ich dźwięk będzie nam chwilowo niepotrzebny, będziemy chcieli go ściszyć lub zmienić. W tym filmie pokażemy, jak to zrobić w modelach Sandero, Logan, Jogger oraz Duster, wyposażonych w system multimedialny MediaNav oraz Media Display. Po włączeniu systemu wchodzimy w ustawienia pojazdu, a następnie zakładkę Wykrywanie przeszkód. W tym menu możemy wyłączyć oraz włączyć czujniki parkowania z podziałem na przednie oraz tylne. Wyłączyć całkowicie dźwięk lub ustawić, jaki dźwięk mają wydawać i ustalić jego głośność. To bardzo proste, spróbuj w swojej Dacii. A jeżeli spodobał Ci się ten film, pozostaw pod nim łapkę w górę oraz zasubskrybuj nasz kanał. W komentarzu daj znać, co jeszcze powinniśmy pokazać na naszym kanale. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.